Witam was już w dziewiątym odcinku naszej serii Zagrajmy w Subnautica Below Zero. Tutaj witamy się w kopalni Omega. Żeśmy w poprzednim odcinku poodkrywali sporo rzeczy tutaj. Ale zapomniałem o najważniejszym, czyli tym artefakcie architektów, po którego żeśmy tu w ogóle przypłynęli, więc udajmy się do niego, bo tak w poprzednim odcinku tak tutaj błądziłem trochę, szukałem czegoś, a o tym artefakcie w ogóle zapomniałem, więc udajmy się tam po niego, zobaczyć, co tam się znajduje, może jakiś, może jakąś część architekta znajdziemy jako pierwszą, czy coś w tym stylu. Żeśmy odkryli takie jakieś krabiki tu były, coś takiego. O, tu jest jakaś część. Reaktor termalny. Nie wiem, czyśmy żeśmy go już odkryli, czy nie. O, nie elegancko. Dobra, tu żeśmy byli. Właśnie o tych krabach przed chwilą mówiłem. Jakieś takie śmieszne rzeczy. To odblokowaliśmy ten kombinezon Prawn. Więc bardzo przyjemnie. Będziemy mogli go sobie wykonać. O, ro- rozetnij, aby otworzyć. Okej. Ciekawie. Będziemy potrzebowali chyba palnika laserowego, żeby to zrobić. O, kombinezon Prawn. Czy ja już mam, czy nie? O, teraz go odblokowałem. Ale miło. Superancko. Dobra, P D A. To już mamy. O, przewód miedziany. Oj, oj. Ty, bo ten krabik mnie tutaj... E, on mnie tak...
Technology acquired.
Atakuje mnie! E! Jak wyskoczył nagle. Za parkurowiec. Ja tam od niego idę. Tylko mi chyba powietrza nie starczy, tak myślę coś. Chyba że tu będą roślinki. Czy są tutaj rośliny? Jest roślina, okej.
Another site found. Perhaps its data will tell me something useful. I have collected enough data to extrapolate the location of a component necessary to assemble my body. I will provide a signal.
Signal location uploaded to P D A.
Okej. Czyli mamy chyba jego ciało, ale znalazłem tu ciekawe rzeczy, czyli diamenty. I nie chciałbym teraz zginąć, widzowie. Dlatego mam tu jakieś trzy diamenty. Tu jest jeszcze jakaś skałka. Ta roślinka mi się nie odnawia, więc bym stąd szybko wypływał. Ale czyli w tej kopalni mogę znaleźć diamenty. To bardzo dobre, to bardzo dobrze dla mnie.
Bo diamenty chyba mi się bardzo przydadzą do czegoś, ale jeszcze nie wiem do czego. Ale na pewno je wykorzystam w czymś. Dobra, wypływajmy, bo nam zaraz tlenu zabraknie. Ale te diamenty były gdzieś, były gdzieś na suficie, więc może one będą tam jeszcze głębiej, gdzie ta tutaj trak-, trakcja prowadzi. Rubin. Rubinu mam chyba tylko jeden, więc sztukę. Ja kopię! Skubany je jakieś świetliki małe. Co jest? Te kraby są niebe-, niebezpieczne bardzo. Boję się ich. Ale dobra, spie-, spieszmy sobie tego świetlika tutaj jakiegoś małego. Co, jakieś, co to jest?
Warning.
Świetli, świetlik skalny.
thirty seconds of oxygen remaining.
Dobra, dobra. Wytrzymam, wytrzymam. Chyba tak myślę, że wytrzymam. To może być problem. Ale mam swoje narzędzie, nie no. Na spokojnie. O, jednak nie na spokojnie, jednak nie, jednak, jednak nie spokój, jednak, jednak bez spokoju.
Oxygen.
Wow, ale było blisko tak. Jeszcze wię-, więcej sekund i bym d-, dednął. Dobra, ale mamy po-, połączenie od architekta, odbierzmy sobie.
How do humans function with such a fallible and inferior body?
Excuse you? My body is anything but inferior. I work hard for my body to be able to do what it does.
Yes, but its overall form is not ideal. For example, consider its use of primitive ball and socket joints.
Is there anything you don't find primitive? Humans bartered with evolution to get more brain wrinkles and opposable thumbs.
It is true the opposable thumb is excellent, but all corporeal forms are temporary. The ability to be reborn when a body breaks down is paramount.
My body is my own and I cherish it. It grows with me. Humans have one life. We plant trees we can never experience the shade of. We build for the next generation.
Noble, but again truly inefficient.
You are incredibly frustrating, you know that?
I hope to see the forms of my people again.
No, ciekawe tutaj, że nasze ciało jest takim tylko, powiedzmy, magazynem czegoś. Tak to wywnioskowałem z tej rozmowy, no ale dobra. Nam się coś poprzednio odblokowało. Jakiś nowy ten artefakt, bym to chciał obadać, bo tu byliśmy w tym Q pięćdziesiąt dziewięć, ale tu repozytorium nośników architektów. Gdzie to jest? Tam. Ulala, tysiąc metrów, a tam jest ta pilot, ostatnia znana pozycja. No, trochę daleko, trochę daleko. Więc tam chyba się na razie nie, nie wybierzemy.
Ale musimy tutaj jeszcze raz przyjechać, bo brakuje nam takiej... Chciałbym mieć tutaj rozstawioną ra- radiostację, żebym wiedział, gdzie tutaj... Radiolatarnię, sorry, la- radiolatarnię, żebym wiedział, jak tutaj potem dotrzeć.
Seek fluid intake.
Teraz jak stąd wypłynąć? Jakoś górą wpłynąłem tutaj w poprzednim odcinku. Tak się... Op! Dawaj, dawaj, Seatruck. No. Dobra. trzysta sześćdziesiąt i wypłynęliśmy. Okej, co tu jest? Co tu są za ciekawe rzeczy? Konstruktor baz, tu widziałem skałkę. Więc weźmy ją sobie, tu też.
Calorie intake recommended.
O kurczę, jedzenia nam brakuje trochę. Z tym też jest problem, ale dobra. Mamy tą pułapkę grawitacyjną, więc... Więc o to się nie muszę martwić, tylko do bazy muszę dopłynąć. Ale mamy chyba wodę. O, tam, tam coś pływa. Wody, jedzenia chyba mamy. Mamy kostkę. Ale wody... Ulala, wody mi zabrakło. Dobra, to udajmy się do bazy w takim razie, jak wody brakuje. Zdrowie też mamy jeszcze nie uzupełnione, więc sobie apteczkę wezmę. Cyk. Żeby nie zginąć. I możemy płynąć... Płynąć do bazy, myślę. Dobra, gdzie jest ta nasza... Jakieś skrzynki, tu nic nie ma, tak nie widzę czegoś. Dobra, baza jest dziewięćset metrów od nas. Okej, tu są te takie wielkie jakieś... Oj, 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 oj. No, chcą nas chyba zjeść, ale... Nie dajmy się. Ale tak zauważyłem, że jakoś takie na razie są niegroźne te stworzenka, stworzonka, powiedzmy. Więc o to się na razie nie przejmuję. Zobaczymy, co będzie dalej, jakie będą na-, następne stworzenia. Bo zauważyłem, że im, im głębiej, tym są gorsze. Na przykład tam w tych, powiedzmy, w tych takich mackach, gdzie był ten pierwszy ar-, artefakt architektów, powiedzmy, to taka baza, to tam było chyba najgorzej. Dobra, tu jest jakieś fragmenty Seatrucka, to już mam. Właśnie tam, właśnie tam głęboko było najgorzej. I tam się na razie boję najbardziej płynąć. Tak, z-, znajdźmy jakąś fa-, fajne miejsce na bazę, bo tu wydaje mi się, że jest... Uuu, tu coś znalazłem. Więc zaraz wrócimy. Ale tu jest takie fajne miejsce na bazę. Bardzo mi się podoba. Bo jest tak dosyć głęboko i dużo miejsca jest i tak można byłoby tu coś fajnego ogarnąć. Więc trzeba sobie zapamiętać, gdzie to jest tak dokładnie. Może tu będzie gdzieś jakaś wyspa, tak, tu jest wyspa. Tak pod wyspą. Tak koło tego, koło tego.
Seek fluid intake immediately.
Dobra, może tu będą jakieś woda. Zaraz sprawdzimy, ale tu coś jest ciekawego. Trójpąkiel. Okej. O! Skrzynka plantacyjna. Będziemy mogli uprawiać rośliny jakieś własne. Pozbierajmy sobie te wicieńce, bo one są przydatne. I co, woda? Jest woda! Jak dobrze.
Vital signs stabilizing.
Dobra. To chyba wszystko, co tu możemy znaleźć. To jest taka mała platforma z wicieńcami, czyli do uprawy. Okej, to nam się przyda bardzo. Czyli to miejsce na bazę, które chcę zrobić, jest przy tych właśnie, przy tej platformie. Płynąc do kopalni. Okej. To jeszcze sobie po, po oznaczamy sobie wszystko tymi ra- radiolatarniami. Więc myślę, że tym się możemy dzisiaj zająć, czyli zrobienie radiolatarni i jeszcze popłynięcie tu raz i oznaczenie wszystkich, wszystkich takich punktów yy, odnośnikowych. Więc to będzie chyba taki plan dzisiejszego odcinka, myślę. Dobra, bo zabłądziłem trochę. Tak poleciałem bardziej dalej. Gdzieś, więc nie oddalajmy się za bardzo. Już płyńmy w stronę prosto naszej bazy. Po jedzenie, bo to jest najbardziej, co nam brakuje. Więc chyba tą bazę, co teraz zacząłem projektować, yy,
Emergency, starvation imminent. Seek calorie intake immediately.
tą bazę, którą zacząłem projektować, chyba zniszczę po prostu i z, z materiałów, które do nich użyłem, wybuduję tam, bo żeśmy odblokowali dużo nowych pomieszczeń różnych. Takie wielkie na przykład. I to było takie, powiedzmy, main pomieszczenie w naszej bazie, a te inne były po prostu takie... O, takie tunele, do których będą przyczepione inne rzeczy. Dobra, złapmy sobie łypacza. Dawaj, dawaj, bo zaraz umrę z głodu. No, nie, no nie, jestem takim nubem. Dobra, raz. Dwa. Bumerang. Jakaś neonówka. I płyniemy szybko. Zrobić sobie jedzenie. Dobra, łypacz. Raz, dwa. Teraz bum... neonówka. Teraz dopiero bumerang, cyk. Dobra, jemy. Raz, dwa.
Vital signs stabilizing.
Hop, hop, hop. Dobra. Mamy dużo fajnych rzeczy. Mamy tytan, diamenty trzy, rubiny dwa. Trochę srebra, złoto, jakiś przewód. Ten śmietnik. Co, co tu właśnie żeśmy zdobyli? Moduł ulepszenia skoku odrzutowego Prawn. Czyli tego Prawna też by trzeba było zrobić. Tam mamy kilka już pomysłów na następne odcinki.
Więc mamy czym się zająć. Palnik laserowy. Okej. Kombinezon Prawn. Szkło emaliowane, a szkło emaliowane robi się z diamentu, czyli diament by trzeba było... A ile tego szkła? Jedno, czyli na palnik dwa diamenty, trzy mamy diamenty. Idealnie to, to roz-, rozdysponujemy w następnym odcinku. Dobra, schowajmy sobie te rzeczy. Resztę tych wycieńców, jeszcze te pęcherzówki bym złapał na wodę. Raz. Dwa. Tu jest neonówka. Czy ja tu widzę jakieś pęcherzówki jeszcze? Tu widzę jedną. Okej, mam cię. I jeszcze takie dwie by się przydały do wody. Tak byśmy szybko znaleźli jakieś. To nie, to nie. Tam też nie. Chyba już wszystkie wyłapałem z tych okolic. To niedobrze. Dobra, tutaj, tutaj widzę jakieś gromady. Ej, nie, to pingwin jest. Ale dobra, mamy jedną. Drugą. I kolejną. Dobra. To nam powinno starczyć na razie. Na uzupełnienie takich podstawowych potrzeb. Więc dobra. Tu sobie zróbmy wodę, cyk. Hop. Zaraz te ra- radiolatarnie zrobimy, o których mówiłem. A więcej wody, więcej wody. Elegancko. To się, to się nazywa właśnie zapas. Dobra, cztery wody w zapasie, tu mamy full w schowku. To tutaj sobie odłóżmy parę rzeczy. I naładujmy baterię, właśnie, baterię. Bo tego też nie zauważyłem, więc tak. Tu wymieniamy, w skanerze wymieniamy baterię. I byśmy w konstruktorze baz jeszcze nie, bo nie będziemy go używać, więc te, te sobie naładuję. I odłożę resztę tych rzeczy. Tu, gdzie jest wolna szafka, powiedzmy taka. Dobra, wicięce. Wody sobie zostawię, apteczkę to też odłożę. Okej, mamy wszystko, myślę. Tu jest ten artefakt architektów. O, już dzień trzynasty mamy. Dobra, to jakieś... Jezu, ile tych wszystkich dzienników. Też to będzie trzeba przejrzeć. Dobra. To ile potrzebujemy latarni i z czego się je robi? Ruda miedzi i tylko tytan. Tak, potrzebujemy na... Tak, na nową bazę potrzebujemy latarnię jedną, na kopalnię. Czy na coś jeszcze? Chyba na razie dwie tylko. Zróbmy trzy, jakbyśmy coś jeszcze spotkali ciekawego. Więc zrobimy sobie trzy.
No bo co tam może być? Kopalnia? Ta no, miejsce na nową bazę? To chyba tyle, co byśmy mogli zrobić. Bo inne rzeczy pamiętam, gdzie są. Dobra, raz.
Use beacons to mark traversed territory. Show or hide the signals of your choice with your Xenoworks P D A. Now with surface support.
Okej. Dobra, więc naprawmy sobie tylko naszego tutaj Sea-Trucka. Okej, cyk. Jest. I lećmy. Odepnę sobie tylko te schematy. I tak, to się płynęło, jak było to tam. To żeśmy przypłynęli stąd, powiedzmy, trochę. I tak potem w lewo gdzieś. Tu. Koło tych mostów. No gdzieś tutaj, gdzieś tutaj trzeba przypłynąć. To musi być głęboko, bo to jest tysiąc pięćset metrów od nas. To to dopiero będzie. Ulala. No ale dobra. Może bardziej w tą stronę, bo tu jest więcej tych terenów takich zielonych. A o to nam nie chodzi. To było... Jesteśmy tak blisko, blisko bym powiedział, bo już tak tutaj te tereny powiedzmy poznaję po, po ukształtowaniu tutaj. Więc chyba znalazłem, mam tutaj, mam. Tak, dobra, mam to. Czyli nasza baza będzie gdzieś... Tu jest konsola. Czyli tutaj, tutaj gdzieś będzie, gdzieś będzie nasza baza. Więc ustawmy sobie la- latarnię jako pierwszą. I dobra. Edytuj nazwę radiolatarni. Jako miejsce na bazę. Ok. Weźmy sobie tylko Seaglide'a na czwóreczkę. I dobra. I mamy tutaj miejsce, miejsce na bazę, więc na razie sobie to wy-, wyłączmy, myślę. Yy, miejsce na bazę, ok. I po, o kurczę, ciemno się zrobiło. Trochę. A tak, tak nagle się zrobiło ciemno? Co się stało?
Czy jakieś zaćmienie? Nie wiem, dziwne. No ale dobra, nieważne. Tak jeśli tu żeśmy przypłynęli na miejsce, na bazę, tutaj gdzieś, to ta kopalnia była gdzieś tu na dole. Zaraz ją znajdziemy. Dobra, już wrzeszczą te, te potworki. Ale już się ich tak nie boję, już się ich tak nie boję. Już nie, nie zwracam na nich uwagi, więc to już jest dobrze. Tu był taki wulkan, powiedzmy. Gdzieś to było takie w dół. Chyba tutaj. Kurczę, boję się tak daleko płynąć. Oj, oj, oj. Dobra, trochę się przestraszyłem. Yy, tam raczej nie płyńmy. No kurczę, gdzie to jest? No gdzie, gdzie jest wyspa? Tu jest wyspa. Czyli my jesteśmy... My to musieliśmy gdzieś pominąć już. Chyba. Dobra. Może za zapiszę sobie grę, bo da dawno nie robiłem tego. Aby się przydało to zrobić. No i dobra. No tutaj to musi gdzieś być, tutaj. Bo to było tak głębiej. I trochę ukryte. No zaraz to znajdziemy, bo tu się zmienia biom. Tu się już zmienia biom, widzę. Na jakiś taki kelpowy. A na kelpowym to nie było, na pewno. Tylko na tym, na takich... Tutaj. No, oznaczmy sobie tylko tą bazę. Tu jest miejsce na bazę. To tak blisko to było miejsce na bazę? Jakiś krater. Nie no, tu jest już... Nie, my już tak bli- blisko bazy jesteśmy. Nie no, to... Coś mylę, coś mylę. Bardziej w tamtą. Tak daleko to było, mi się tak nie wydaje. Trochę mam problem z znalezieniem tego. Ale myślę, że zaraz znajdę. Nieprzyjemnie jest tak pływać w nocy. Po takich nieznanych terenach dosyć. Gdzie te potwory tutaj straszą. Tutaj? Nie, no nie tutaj. A może? Nie, no nie. W następnej dziurze może to będzie?
Tutaj. O! Dobra, mam to wreszcie. Tutaj to było tak ukryte. Dobra. Zaznacz, zaznaczmy sobie to. Hop. I dobra. Jako kopalnia. Elegancko. Co, działa to? Tak, kopalnia. I kopalnia jest oddalona od miejsca na bazę jakieś trzysta pięćdziesiąt metrów, więc niedaleko. I myślę, że byśmy mogli zakończyć ten odcinek, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia następnym razem. Cześć!